I kochani moi, witam serdecznie w mojej kuchni, czyli w moim laboratorium. Co dzisiaj zrobimy? Zrobimy dzisiaj kolejne serum. To serum będzie tym razem na bogato. Mianowicie wykorzystam dzisiaj niesamowitą mieszaninę olejów i maceratów, które sobie sama wcześniej zrobiłam. Może powiem, co ja dzisiaj wykorzystam. No więc tak, będzie dzisiaj użyty olejek migdałowy, olej jojoba, macerat z kwiatów mniszka lekarskiego, macerat z kwiatów kasztanowca, olej z awokado, witaminka C w płynie, olejek lemon eteryczny, depantenol, ampułka kwasu hialuronowego i takie maceraty jeszcze dodatkowo jak z kwiatu czerwonej koniczyny, macerat z kwiatów chabra bławatka, macerat z kwiatu maku i gliceryt z róży, kwiatów róży. Także jak widzicie, większość tych maceratów, jak zapewne się domyślacie, zrobiłam sobie sama. I to nie tak od razu, pewnie, że nie. To sobie robiłam, jedne zrobiłam rok temu, jedne w tym roku. Po prostu na przykład maceratu z kwiatów mniszka lekarskiego i z kwiatów kasztanowca, no to narobiłam tyle, że już robię drugi rok sobie kremy i serum, a jeszcze będę je używać co najmniej rok. <clears throat> W butelce po oliwie stoją sobie w lodówce i nikomu nie przeszkadzają tam. Natomiast takie inne maceraty, jak właśnie z kwiatów czerwonej koniczyny, albo tam maku, czy chabrów bławatka, z róży, no to wiadomo, to są w takich małych słoiczkach, o widzicie, no małych. No nie, też nie są takie małe. Można jeszcze w mniejszych sobie zrobić. No takie akurat miałam. No, różyczka, piękny czerwony kolor. Każdy jeden ma inny kolorek, nie? To jest kwiatów maku. No mówię, no przecież to nie muszą być jakieś specjalistyczne naczynia. Używam tego, co mam w swojej kuchni po prostu. Mówię, moja kuchnia, moim laboratorium. Takim nabytkiem to jest witamina C w płynie, który też już używam ponad rok. Depantenol, to też, to wszystko idzie w kropelkach, więc tego się naprawdę dużo nie używa. Olejek, dobry olejek eteryczny warto kupić sobie, bo naprawdę jego też się używa miesiącami, a nawet i latami. A dokupujemy sobie jakieś inne, na przykład migdałowy, czy jojoba, awokado. O, takie możemy sobie kupić i z tego też sobie robimy fajne serum, prawda?
Trzymamy sobie taką naszą buteleczkę do serum z kroplomierzem, którą jak się nam skończy serum, to sobie po prostu dobrze myję i dalej używam. Do tego sobie dokupiłam jeszcze ampułki z kwasem hialuronowym. I powiedzcie, takie serum, gdzie dostaniecie takie serum w sklepie? Z takimi składnikami. No może bogactwo składników będzie, ale zaczynających się na takie różne dziwne symbole, więc nie wiem, czy to będzie fajne. No dobra, gadu gadu. Zacznijmy mieszać. Zaczynam mieszać. Sobie najpierw wymieszam olej migdałowy, to będzie 10 ml tutaj. Oleju jojoby dodam też 10 ml i oleju awokado 5 ml. I teraz mam tutaj właśnie to już wymieszane. To było jeden ze składów poprzedniego mojego serum, czyli tu jest olej migdałowy, jojoba i awokado. Tutaj również dodałam już ampułkę tego kwasu hialuronowego, co mam tutaj. Czyli już jest ta ampułka tutaj. Dodałam też witaminkę C, dodałam dPanthenol i olejek eteryczny. Więc tutaj mam w sumie teraz 25 ml i po prostu sobie tutaj dolejemy do tej większej, do większego naczynia, żeby sobie wszystko później fajnie wymieszać. Jeżeli nie macie jakichś takich naczynek czy coś, jakichś małych słoiczków, to można to od razu sobie wrzucać do tej buteleczki, nie? Potem tylko zakręcamy i wymieszamy sobie, potrząsając butelką. Więc tak, mamy już 3 oleje. Ja tu sobie odhaczam, żeby coś nie przeoczyć. Teraz po kolei mam macerat z kwiatów mniszka lekarskiego, 20 ml. O, i pokażę, jak to u mnie wygląda. To jest taka butla. No, już taka biedna jest, no bo już stoi trochę w tej lodówce. Widzicie, sobie podpisałam. Macerat kwiatu mniszka lekarskiego po oliwie, butelka po oliwie. <clears throat> Na różnie tam leży w tej lodówce, raz tak na tym boku, raz na tym, dlatego tak różnie wygląda. Dobra, 20 ml. Użyjemy mojego naczynka takiego. Jest 20 ml. Maceratu z kwiatów mniszka lekarskiego dodajemy do naszej mieszaniny. Odstawiam. No i niech mi ktoś powie, że nie warto poświęcić trochę czasu w ciągu roku i sobie zrobić takich maceratów parę.
Ja już się do tego przekonałam. Następny macerat z kwiatów kasztanowca. Widzicie, to są wszystko ciemne butelki szklane z ciemnego szkła, które sobie stoją w lodówce, jak już wspominałam, nie? Dobra, kwiat z kasztanowca 30 ml. Ja użyję tutaj 30, ale tak jak wspominałam, proporcje sobie dobieramy w zależności swoich zapotrzebowań. Ja mam po prostu naczynie, cerę naczynkową, więc posiłkuję się dobrodziejstwem kwiatów kasztanowca, który zawiera dużo rutyny, a która wiadomo, że uszczelnia naczynia krwionośne, więc zawsze sobie sporo tego dodaję, gdzie się da. Dobra, kasztanowiec mamy. Witaminkę C, jak już mówiłam wcześniej, 10 kropelek już dodałam. Depantenolu również dałam 5 kropli. To wszystko jest w płynie, więc naprawdę jest to tak wygodne. Dobry olejek lemon, tak jak mówiłam wcześniej. Taki, który możemy nawet pić, czyli on jest super bezpieczny. Nie podrażni nam po prostu skóry. Słuchajcie, czasami jeden taki składnik, a może nam zrobić kuku. Ampułka kwasu hialuronowego, to już wspominałam. Ja sobie te ampułki kupiłam, słuchajcie, zdaje się w Rossmannie. Patrząc po firmie, jaka to jest, to jest Rossmann, więc też niedroga rzecz. A mając takich ampułek, teraz wam powiem, że tu jest 2, 4, 6, 7 ampułek jest. No więc do 7 takich kosmetyków możemy sobie spokojnie dodać. Dobrze, mamy hialuronową. No więc teraz się bierzemy za te moje maceraty. Macerat z kwiatów czerwonej koniczyny. Ja już to tutaj wycisnę. Wycisnę, jakbym ze szkła mogła wycisnąć, nie? Macerat z kwiatów czerwonej koniczyny. Widzicie, dobrze jest sobie wszystko popodpisywać, bo myli się to wszystko. Dobra, dodajemy sobie tutaj piąteczkę. Siup. Dobra, przedobrzyłam. 7,5 dałam. <laughs> Mam nadzieję, że mi wejdzie do butelki. A z drugiej strony można kapkę odlać. Jest 5, jest dobre 5, ok. Czy to będzie, kochani, 5 czy 6, to jest naprawdę nie...
Nie stanowi nam tutaj żadnej różnicy. Macerat z kwiatów czerwonej koniczynki mamy. Teraz się bierzemy za macerat z kwiatów chabra bławatka. Chabra bławatka. Taki słoiczek po chrzanie świątecznym. Gdzie warto sobie takie słoiczki zostawiać, naprawdę. Ja sobie teraz zbieram. Też 5 ml. Zbieram sobie takie słoiczki, bo wiem, że prędzej czy później będą potrzebne. Jak znowu jakąś roślinkę zobaczę, to będę chciała coś z niej zrobić. A co mogę zrobić? Macerat albo gliceryt. Czyli mamy tutaj haber bławatek. Wskakuje do paczki. Teraz mamy kwiatek maku. Kwiatek maku, nawet tu z niego, o nie wiem, czy uda mi się pokazać taki pyłek na dole, jeszcze się tutaj fajnie. O, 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 o. Czerwony, nie? Widać jeszcze z maku. A nie będę w nim wstrząsać chyba. Czy nam to coś da? O, nie, nic nam to nie da. Większość tych maceratów robię na oliwie z oliwek. Uważam ją za najbezpieczniejszą, również 5 ml. Jak tam coś cieknie po słoiczku, to zaraz robię sobie o tak. <clears throat> Trochę więcej niż 5. Dobra, uleję, bo chciałabym, żeby mi się zmieściło w tej mojej buteleczce 100 ml. Dobra. Kwiaty maku. No, w tym roku zrobiłam trochę więcej kwiatów maku, bo ostatnio miałam tak dosłownie na dnie w takim maciupeńkim słoiczku. W tym roku nazbieraliśmy, a właściwie to mój małżonek mi przywiózł, bo był w trasie i na polu zebrał taki piękny mak, kwiaty maku. I od razu je przywiózł, więc w drodze powrotnej i od razu je zalałam, więc jest tego maku. Także mi to starczy na ho, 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 ho. Zresztą kwiat maku nie jest aż tak ciężko znaleźć. Wystarczy się trochę tam ruszyć za miasto, jeżeli mieszkamy w mieście. No i co jeszcze? Gliceryt z kwiatów róży. Różyczka. Proszę, jaki piękny kolorek. No i pachnie, słuchajcie, pachnie różą, jak buni dydy.
5, 5, 5, 5, kolejne 5 mililitrów. Nie żałujemy kwiatów. A się łoptuściłam. Nie szkodzi. Ładny kolorek, nie? I fajny zapach. Czuć różyczkę. Zamknęliśmy zapach lata w tymże oto słoiczku. No i dobrze. Tylko że to jest gliceryt, czyli zalane płatki kwiatów. Ja na którymś filmiku pokazuję, jak to robiłam. Zalewałam, trzykrotnie odcedzałam i zalewałam gliceryną kolejną porcję płatków, aby były one bardziej intensywne. No i jakby nie patrzył, nie chcę przechylać, żeby nie było, że wyleję, nie? Tu się patrzę, a tu no 100 ml jest. Mamy to. Teraz, żeby nie było, profesjonalnie wymieszam. Teraz profesjonalnie tak, teraz pokażę jeszcze, co tu się wydarzyło. Mianowicie, o, to czerwone na dole, to jest gliceryt właśnie z róży, z kwiatów róży. I on zawsze się troszeczkę rozdzieli i będzie na dnie. No, nawet jak będziemy go mieszać, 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 owszem, on się niby wymiesza, niby jest wymieszany. O, prawda? Już jest wymieszany. Ale po chwili, co się wydarzy? On będzie się osadzał, bo jest cięższy, więc pójdzie na dno. No i co trzeba wtedy zrobić? Wtedy jak będzie w butelce, ja już opowiadałam o tym w innym filmiku, że po prostu się bierze i się wstrząsa butelką, tu żadnych filozofii nie ma. Dobra, posmarujemy się. No, zapach lemonowy jest, czyli taki cytrynowy, taki najbardziej właśnie lubię w serum. I teraz spróbujmy to przelać. Zobaczę, czy mi się uda. Od razu do butelki, czy użyć lejka. No mam lejek, ale chciałam iść na łatwiznę, żeby go później nie myć. Ja nie wiem, ile ta butelka ma mililitrów, ale czy to nie jest 50? Kurczę, chyba 50, czyli no, też sobie butelkę przygotowałam. Dobrze, 50. Tak jest. <clears throat> Dobrze, że pomieszałam wcześniej ten gliceryt, czyli mamy jedną 50.
I teraz sobie tutaj przeleję do drugiej buteleczki. Co mi się zawsze wydaje, że to ta jest setka, to ta jest setka. No widzicie, tu mam setkę. Pomyliło mi się. Ale to nic, i tak zawsze robię 100 ml, żeby mieć trochę później spokoju. Pomieszam tego glicerydu, żeby go tutaj wlać. Dobrze, wszystko ściekło. No i słuchajcie, dwie takie buteleczki to naprawdę na sporo mi starcza. 2-3 miesiące spokojnie. I ja to używam na całą buzię i na szyję. Rano i wieczorem, więc słuchajcie, to jest bardzo wydajne. Ja wiem, że te buteleczki może zbyt cudownie nie wyglądają. Mówię, te etykietki nie chcę zdzierać, bo później mi się tutaj wszystko klei, więc poczekam, aż one tutaj śmiercią naturalną same się odkleją. Może już jednak stwierdziły, że się pora odkleić. Ha, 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 ha. Odkleiły się. Ojeju. Nadejszła wiekopomna chwila. Ja się kręcę. Odkleiły mi się, super. Wreszcie nie będą straszyć, ale by mi wyskoczyła buteleczka. Słuchajcie, wreszcie będzie ładna butelusia, taka elegancka, nie? Od razu inaczej wygląda, proszę. No, super. Tą używam, bo ta jest z kroplomierzem, natomiast ta jest... Nie, ta tak szybko nie zejdzie. A ta jest z psikaczem, nie? Z psikaczem. Też się fajnie to dozuje, tak psik, psik, nie? Ale ja wolę kroplomierz. No i słuchajcie. 100 ml serum, które kosztowało naprawdę niedużo. Trochę oliwy z oliwek. Trochę pracy jedynie, nie? Praca polegała na tym, że będąc na wycieczce poza miastem sobie nazrywałam roślinek, zalałam oliwą, potrzymałam 2 tygodnie, czy tam, no mniszka trzymałam dłużej, chyba 2 czy 3 miesiące. Kwiat kasztanowca też trochę dłużej potrzymałam. Uważam, że im dłużej, to niech sam podziała.
Te wszystkie kwiatkowe maceraty to po 2 tygodnie, dłużej nie ma sensu trzymać. No dzika róża trochę dłużej, bo było... <clears throat> Albo i nie. W sumie chyba nie. Bo to nie trwało. Trzykrotnie było zalewane, ale nowe płatki, ale tak co 2-3 dni, czyli też 2 tygodnie. To jedynym kosztem, można powiedzieć, ta butelka oliwy w sumie i witaminka C, dPanthenol, olejek eteryczny. Jakiś tam dodatek jeszcze w typu jakiejś kapsułki, albo i nie. O, jeszcze co dodaję, to jeszcze wiecie co, zapomniałam o tym. To jest kapsułka witaminy E. Jak macie w kapsułkach witaminę E, teraz jeszcze moment, pokażę. Zapomniałam. O, to jest zwykły tokowit, witamina E w kapsułkach. I słuchajcie, biorę taką kapsułeczkę, a najpierw może odkręcę. Ja sobie tu jeszcze dorzucę. Nie ma problemu. O, biorę sobie taką kapsułeczkę. Nadziewam jak szaszłyka. Wykałaczką, zwykłą wykałaczką, albo czymś tam innym, co macie, jakiś... <clears throat> No, to szybko mi wyskoczyła. I po prostu sobie ją tutaj, o, wyciskam. Ciach. Z piskiem. Wyskoczyła. Można jedną, można dwie, ile tam ktoś sobie życzy. Tak sobie zobaczę pod światło, jak ten gliceryt tutaj się zachowuje. No trochę się, wiadomo, osadza na dnie, ale o, tak przed użyciem wszystko się ładnie robi. Wtedy wszystko się fajnie łączy. I mamy cudownie. I to samo sobie zrobię teraz z drugim. Zupełnie mi to z głowy wypadło, słuchajcie. Tym bakłażanem sobie łapska pobrudziłam. Rękami go obierałam skórkę i mam wszędzie tego bakłażana w paluchach. O, ampułeczkę wyduszam. Ciach. Zakręcam, pomieszam. Co mi to psikło? O, i jest. Taką jedną flaszeczkę sobie wkładam do lodówki. Tą sobie zaniosę do łazienki i korzystam. Moja cera się już tak przyzwyczaiła. Jeżeli ktoś za bardzo nie lubi na przykład, żeby to stosować zamiast kremu, bo uważa, że jest za tłuste. Oczywiście zależy od cery. Natomiast jeżeli mamy cerę taką dojrzałą już, która wymaga takiego właśnie odżywienia, nie tylko nawilżenia, samo nawilżenie jest za mało, to naprawdę polecam takie coś. Nakładamy to na twarz.
Po chwili, po pół godzinie ten olej, on po prostu wchłania ta nasza skóra, więc już nie ma takiego uczucia bardzo tłustego naoliwienia tej skóry i takiej tłustości. Można robić później sobie makijaż. No ale jeżeli ktoś nie lubi na całej buzi, to nawet wystarczy sobie w okolicach oczu, ust, bruzdy nosowo-ustowe. Dekolt również będzie nam wdzięczny za takie witaminki. Ja mówię, to jest naprawdę, to są koktajl witaminowy wręcz dla naszej skóry. Także jeszcze raz serdecznie zapraszam do wykonania takich podobnych serum. Pa, pa!